Szanowni Państwo, przede wszystkim drodzy Rzeszowianie, ale też wszyscy przedstawiciele mediów, dzięki którym dotrzemy do naszych mieszkańców. Cieszę się, że jesteście dzisiaj tak licznie tutaj obecni. To już pokazuje, że sport w przypadku Rzeszowian to jest rzecz, która jest kluczem w naszym codziennym życiu, kluczem do jakości naszego życia. Widać, jak wszyscy bardzo się nim interesujemy, żyjemy i cieszę się, że akurat w tym obszarze właśnie sportu, czyli klucza do naszego zdrowia, klucza do naszej jakości życia. Tak bardzo interesujemy się tym i tak bardzo możemy się cieszyć z tego tytułu Europejskiego Miasta Sportu, który będziemy z dumą dzierżyć, z dumą nosić w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. No i jako że ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok już jest dosyć blisko, najwyższy czas, żeby zacząć komunikować, zacząć zapowiadać to wszystko, co będziemy chcieli robić tym na przestrzeni tego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Niewątpliwie to będzie rok dynamiczny, radosny, kolorowy, tak jak jest nasze dynamiczne i kolorowe i optymistyczne i pozytywne logo <clears throat> Europejskiego Miasta Sportu roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Szanowni Państwo, dużo mówię o tym, czym jest właśnie sport w kontekście zdrowia, w kontekście tego klucza do naszej przyszłości. Coraz jest to ważniejsze, jak powiedzieliśmy, dla naszych mieszkańców. Śmiało mogę powiedzieć o Rzeszowianach, tak jak mówi się często o innych narodach czy społecznościach lokalnych, że są społecznościami a to startupowymi, a to kulturalnymi. Tak o Rzeszowianach można powiedzieć, że jesteśmy Sport Nation bez dwóch zdań. Ten sport jest dla nas bardzo bliski na co dzień, co widać w wielu miejscach, boiskach, halach szkolnych, sportowych, naszych bulwarach, ścieżkach, tych wszystkich miejscach, w którym się spotykamy, żeby aktywność fizyczną uprawiać. To jest cecha charakterystyczna, bardzo wyróżniająca naszych mieszkańców. No i właśnie, chcemy pójść dalej, chcemy pójść, aby ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty pozwolił nam na tym obszarze rozwijać się jeszcze bardziej, żeby w wszystkich rankingach jakości życia, w których i tak wygrywamy, być jeszcze wyżej, wyprzedzić już tych, którzy jeszcze może w niektórych elementach są od nas nieco wyżej, żeby śmiało ogłosić się miastem, stolicą jakości życia w naszym kraju. Do tego kluczem jest aktywność fizyczna, do tego kluczem jest sport i o tym chcemy opowiedzieć, co będzie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Na przestrzeni tego roku, mniej więcej o tym opowiemy za chwilę. Będziemy mówić o tym jeszcze, co nas doprowadzi do tego roku, na co poświęcimy czas też ostatnie dwa i pół miesiąca tego roku, żeby zrobić taki prolog, używając języka kolarskiego, o tym będzie jeszcze dzisiaj mowa, prolog do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Pracujemy nad tym intensywnie, wspólnie z panem prezydentem Marcinem Deręgowskim, oczywiście z całym sztabem samorządowym, urzędowym, ale też organizacjami sportowymi pozarządowymi, które nas w tej mierze wspierają. Zatem środowiskiem akademickim również, więc to będzie wielkie nasze święto. I czas, jak powiedzieliśmy, zacząć to komunikować. Szanowni Państwo, przyjęliśmy takie ramy strategii tego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, co będziemy chcieli robić, czemu będziemy chcieli czas poświęcić, do czego będziemy chcieli zaprosić naszych rzeszowian, ale do czego będziemy chcieli zapraszać również wielu, wielu gości z Polski i z Europy, których w przestrzeni roku się spodziewamy. Ta nasza ogólna filozofia, którą chcemy komunikować, którą chcemy zapowiedzieć na najbliższy czas, będzie wiązała się z czterema filarami. To będą filary, których oprzemy cały przyszły rok. W czterech najważniejszych obszarach wiele różnych aktywności. Wszystko to ma służyć temu celowi, o którym mówiłem, lepszej jakości życia w kolejnych latach w naszym mieście. Pierwsza grupa działań, których się podejmujemy na rok przyszły, stanowiących swego rodzaju pierwszy filar, to chyba najważniejszy filar, któremu przyświecać będą kolejne lata w naszym mieście, czyli upowszechnienie sportu, umasowienie rekreacji, włączenie do aktywności fizycznej albo też podwyższenie jej poziomu znacznie szerzej na terenie miasta. Już powiedziałem o Rzeszowianach, że są Sport Nation, ale chodzi o to, żeby włączać kolejne pokolenia, aby włączać wszystkie w zasadzie przestrzenie demograficzne, zawodowe, społeczne naszego miasta. Jeszcze bardziej to upowszechnić. Zatem to będzie najważniejszy filar, bo on będzie tak naprawdę decydował o naszej jakości życia, o naszym zdrowiu i chcemy, żeby dzięki tym wielu, wielu działaniom, które podejmiemy przez najbliższe lata, zasięg dotarcia, zasięg zachęcenia do aktywności był jeszcze szerszy. Włącznie ze mną, który wiecznie od pięciu lat obiecuje, że będzie wróci do biegania, że wróci do aktywności fizycznej. Ciągle jednak bardziej biegam po różnych wydarzeniach miejskich, ciągle pracując, a nie, z trudem znajdując czas na aktywność fizyczną. Więc to pokazuje, że są zawsze jeszcze przestrzenie i osoby, które do tego trzeba włączyć. Temu będą służyć setki, dziesiątki imprez, które będziemy robić w Rzeszowie, tych masowych, tych docierających do nas najszerszego obywatela, od tych akcji, które się już dzieją w Rzeszowie, jak chociażby Rowerowy Maj, gdzie włączamy mieszkańców, dzieciaczki na rowery w zasadzie na dłuższej perspektywie. To zazwyczaj bywały akcje typu sport, czy dany dzień ze daną dziedziną sportową, czy chociażby nasz Dzień Narodowy Dzień Sportu, gdzie zachęcamy, włączamy. Wiele tego typu masowych akcji, o których być może jeszcze w pytaniach będziemy mogli więcej powiedzieć.
Tych robionych przez szkoły, tych robionych przez nasze instytucje sportowe, tych, którzy robią N G Osy nasze sportowe, wszystkie kluby. Tego będzie masa. Tego będzie masa przez cały rok, a wszystko ma służyć temu, żeby włączać kolejnych mieszkańców do tej aktywności. Będzie masa, ale będzie też dużo nowych. Na pewno będzie sporo nowych akcji, które będą miały ten właśnie masowy charakter i po to, żeby docierać do najdalszych zakątków naszego miasta i włączać ludzi do tej aktywności. Zwiększenie poziomu aktywności to jest nasz cel na koniec przyszłego roku, ale to już w ogóle jest nasz cel na najbliższe lata i to zapisujemy wyraźnie w strategii rozwoju miasta, strategii sportu, którą mamy już w mieście. Za parę lat każdy rzeszowianin musi wykazywać się aktywnością fizyczną, a wielu z nas ma mieć wyniki zdrowotne i sportowe na najwyższym poziomie, bo tak dzisiaj trzeba patrzeć na nowoczesne miasto. Tak możemy się wyróżniać i tak możemy być postrzegani przez resztę naszego kraju. Zatem umasowienie, uaktywnienie, zdrowie, rekreacja masowa to ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty, pierwszy filar, któremu poświęcimy niemal każdego, każdy dzień przyszłego roku. Uzupełnieniem, czy też drugim filarem tych działań, to będzie pokazanie Rzeszowa jako właśnie miasta, w którym wydarzenia sportowe, aktywności dzieją się także na tym wysokim, europejskim, ogólnopolskim poziomie. To będą też takie wydarzenia flagowe związane z promocją sportu, z pokazywaniem sportu jako właśnie zachęcania do, do uprawiania aktywności, ale też do budowania karier sportowych, pokazywania miasta Rzeszowa przede wszystkim jako ważnego ośrodka sportowego w naszym kraju. I tu będą tak zwane flagowce, flagowe wydarzenia naszego, naszego całego roku. Wiecie, że rok ma dwanaście miesięcy, w ciągu tych dwunastu miesięcy chcemy przynajmniej pięć sześć takich super flagowych wydarzeń zrobić, uzupełnić je o kilka lub kilkanaście kolejnych, tak aby niemal z każdego miesiąca albo nawet parę razy w miesiącu działy się wydarzenia o skali ogólnopolskiej lub europejskiej. I takie wydarzenia flagowe pokazujące nasz potencjał będziemy przez cały rok realizować. Począwszy od już w zasadzie stycznia, gdzie będzie, gdzie planujemy duże wydarzenia w sportach, nazwijmy to karate, ale już za chwilkę później Mistrzostwa Polski w lekkiej atletyce, która będzie zresztą przewijać się, ta nasza królowa sportu w Rzeszowie przez cały rok w zasadzie ze swoimi flagowymi wydarzeniami, Mistrzostwa Polski juniorów w lekkiej atletyce. I tak każdego w zasadzie miesiąca pokazywać te nasze najważniejsze wydarzenia z potencjałem. Zatem zapowiadamy zarówno wydarzenia ważne związane ze sportami kolarskimi, na czele z naszym Bike Festiwalem, którego ranga będzie już teraz europejska i na pewno będą elementy związane z międzynarodowym współzawodnictwem w kolarstwie w różnych jego wydaniach. Sporty biegowe, które wiecie, że są naszą również specjalnością. Tu również zapowiadamy wejście na jeszcze wyższy poziom, na jeszcze wyższy level. Wreszcie chociażby siatkówka, która jest przecież naszą domeną. Jesteśmy stolicą polskiej siatkówki, gdzie i panie, i panowie w dwudziestym pierwszym wieku zdobywali mistrzostwa Polski, gdzie w zawodach także pucharach europejskich jesteśmy niezwykle aktywni, chociażby świadczą o tym dwa złote i srebrne medale Asseco w poprzednich sezonach, ale nasze mistrzynie Rysice również właśnie zaczęły sezon od zwycięstwa. Jestem pewien, że tych zwycięstw będzie mnóstwo na końcu w finale Mistrzostw Polski siatkarskich, ale w międzyczasie jeszcze, że tak powiem, językiem sportowym, nie powiem, że ogolimy, ale powiem, że zwyciężymy parę europejskich zespołów właśnie w Lidze Mistrzyń. Zatem siatkówka będzie również takim ważnym sportem, którym flagowe wydarzenia w ciągu tego roku będą. Jestem pewien, że za sprawą klubów sportowych będą takie ekstra niespodzianki jak finały ważnych europejskich rozgrywek czy polskich, ale oprócz tego również po naszej stronie no, przynajmniej cały letni sezon poświęcimy e, także specjalnym wydarzeniom w przestrzeni siatkarskiej. Mam nadzieję na najwyższym polskim i europejskim poziomie. Nieco więcej szczegółów poznacie Państwo wkrótce. W warstwie tego sportu najbardziej popularnego, jakim jest piłka nożna, na pewno chcemy, oprócz tego, co prezentują nasze kluby i może również na forum europejskim uda się zorganizować pewne wydarzenia czy mecze, ale na pewno możemy zapowiedzieć wielki międzynarodowy europejski turniej piłkarski Diamond Cup, który robimy już naprawdę z rozmachem. Już w tym roku pamiętacie Państwo wizytę Benfiki Lizbona, ale w kolejnych, w kolejnej edycji tej letniej w przyszłym roku to będą naprawdę wiele europejskich marek i oczywiście najlepsze polskie marki klubowe, sportowe i wielki europejski turniej naszych młodych piłkarzy. I tak w każdym kolejnym roku, w każdym kolejnym miesiącu zapowiadamy bardzo ważne wydarzenia związane ze sportem akademickim. Pamiętajcie Państwo, że i na Uniwersytecie, Politechnice, pozostałych uczelniach sport akademicki w Rzeszowie jest niezwykle immanentną częścią naszego życia sportowego. Tu również kilka ważnych wydarzeń w randze Mistrzostw Polski w sportach akademickich możemy zapowiedzieć. I tak każdą kolejną naszą dyscyplinę chcemy pokazywać na wysokim poziomie. Puchar Świata w akrobatyce sportowej, która jest domeną Rzeszowa, z Mistrzostwa Polski w skokach do wody i mam nadzieję czy w tenisie stołowym, w każdym tym elemencie, którym jesteśmy znani, te międzynarodowe wydarzenia na kolejny rok chcemy zapowiedzieć, ale oczywiście będą niespodzianki. Niewątpliwie te niespodzianki pozwólcie, że zostawimy sobie jeszcze trochę w tajemnicy, żeby te emocje budować. Nad niektórymi pracujemy. Warto tutaj o tym wspomnieć, pewnie o tym za chwilkę jeszcze powiem. Zatem spodziewajcie się Państwo wielu flagowych, dużych, międzynarodowych także imprez w Rzeszowie w kolejnym roku, bo to pokazuje miasto jako silny ośrodek sportowy na arenie Polski i na arenie międzynarodowej. W końcu to miasto europejskie. Tu wiele wydarzeń będziemy robić także z partnerami z Europy. Choćby dzisiaj gościmy przyjaciół z Londynu i niewątpliwie to też uchyla pewnego rąbka tajemnicy, co może się dziać w roku przyszłym. Trzeci ważny filar tego, co się będzie działo w przyszłym roku, Szanowni Państwo, to znów bardzo ważny element dla systemu sportowego naszego miasta, czyli oprócz tego umasowienia, oprócz promocji, chcemy poprawić funkcjonowanie systemu. Systemu funkcjonowania sportu, rekreacji, aktywności fizycznej w naszym mieście. Wesprzeć, albo inaczej ten system postawić na jeszcze wyższym poziomie. Wszystko temu ma, to wszystko będzie, co będziemy podejmować w przyszłym roku, temu będzie służyć. Żeby do sportu trafiali najlepsi menadżerowie, żeby do sportu trafiały jeszcze lepsze środki finansowe, nie tylko samorządu, ale także sektora prywatnego, które pozwolą lepiej zarządzać tym systemem, lepiej uzyskiwać efektywność, także tą związaną z ekonomią w sporcie, z lepszym zarządzaniem sportem, żeby można było w tym sporcie budować także kariery, tak jak pani Gabi, już po karierze zawodowej, ale móc awansować, móc być w tym systemie zarządzania sportem równie profesjonalnym i równie wychowywać później kolejne pokolenia najlepszych ludzi, którzy, którzy sukcesy odnoszą. Żeby ten podnieść na wyższy poziom ten system, będziemy robić wiele działań związanych z grantami, związanych z nowym podejściem do sportu. Trochę więcej o tym powie pan prezydent Marcin Deręgowski, który już dłużej z zespołem nad tym pracuje. Pierwsze sukcesy już mamy. Zatem to wszystko będzie wiązać się z tym systemem, który ma lepiej zadziałać, lepiej zafunkcjonować i wciągnąć do tego zarządzania sportem kolejne osoby, kolejne pokolenia i umożliwić, jak powiedziałem, jeszcze bardziej profesjonalne patrzenie na tą sferę. Czwarty filar to ten, który zazwyczaj nam się kojarzy jako samorządowcom, ale też państwu, mediom, którzy często nas o to pytacie, ale też mieszkańcom, którzy chcą mieć coraz więcej elementów infrastruktury sportowej bliżej siebie. Tej super profesjonalnej, ale też i tej, która na co dzień jest nam bliska, jak boisko sportowe, plac zabaw, plac rekreacji, plac ruchowy. Tego nie może zabraknąć i również w tym aspekcie chcemy wyjść na wyższy poziom i to będzie czwarty filar tych działań na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Infrastruktura na czele z tymi najważniejszymi Flagowcami naszymi znów na przyszły rok. Po pierwsze to w zakresie sportu nie tylko akademickiego, otwarcie kolejnej części Uniwersyteckiego Centrum Sportowego, tak go nazwę na razie roboczo, przy ulicy Kwiatkowskiego, gdzie jak widzicie kończy się już drugi etap rozbudowy krytej hali uniwersyteckiej. To będzie niezwykle istotny element flagowy, infrastrukturalny, który wypełni tą lukę. Zresztą uzupełniać go będzie również infrastruktura sportowa otwierana przez Politechnikę Rzeszowską w przyszłym roku. Summa summarum to będzie bardzo ważny element infrastrukturalny uzupełniający mapę sportową naszego miasta, więc pewnie wiosną zaprosimy wspólnie z panem profesorem Czarnym, dziekanem wydziału, z panią szefową naszej Komisji Sportu Martą Niewczas na otwarcie tego akademickiego elementu Europejskiego Miasta Sportu. Zresztą a propos Marty, wiem, że przygotowuję dla Państwa super niespodziankę już w marcu, właśnie tej, o której będziemy mogli mówić w warstwie promocyjnej sportowej. Szanowni Państwo, ale oczywiście tomu, temu działaniu infrastruktury będzie towarzyszyć uruchamianie nowych inwestycji sportowych, które realizujemy my, samorząd, takich jak chociażby boiska czy stadiony niemalże, jak Grunwald Budziwój, ale boiska te, które będziemy kończyć przy dwudziestej trójce, przy ósemce, ale uruchamiać nowe, jak chociażby nowe boisko w ramach budżetu obywatelskiego wygrane przez Dajmonców i całą społeczność sportową naszego miasta. Uruchomimy modernizację w Głębokowieży basenu na Rosirze, panie prezydencie, więc idziemy dalej w, w obszarze infrastruktury. Niewątpliwie to będą, to będą liczne działania, ale oczywiście na końcu, ale tak nie na całkiem końcu, z głównym wydarzeniem w przestrzeni infrastruktury, czyli otwarciem stadionu Podkarpackiego Centrum Lekkiej Atletyki, które planujemy na w drugiej połowie roku, może nawet na początku bliżej połowy roku. To drugi taki element w drugim półroczu flagowego, infrastrukturalnego wydarzenia, otwarcia historycznego momentu, gdzie najstarszy polski klub zyskuje nowy dom na miarę dwudziestego drugiego wieku, powiedziałbym. I to otwarcie, ale też towarzyszące mu wydarzenia, które przygotowywujemy, mam nadzieję bardzo atrakcyjny meeting lekkoatletyczny z elementem oczywiście także kulturalnym, bo pamiętajcie, że i temu będzie w przyszłości służył stadion.
To wydarzenie na drugie połowę roku związane z nową infrastrukturą sportową i te dwa, trzy symboliczne, duże rzeczy, które otworzymy dla Rzeszowian w przyszłym roku, będą idealną klamrą dla całego dwudziestego szóstego roku jako miasta, jako roku poświęconemu sportowi w naszym mieście. Jest tego dużo, jak widzicie Państwo, sama długość mojego wystąpienia świadczy o tym, że to będzie wielki program. Wiele jeszcze nie powiedziałem, wiele niespodzianek jeszcze przed nami, wiele elementów ujawnią zarówno nasze służby, partnerzy, którzy z nami współpracują, dzisiaj tu są z nami obecni też, więc myślę, że będzie się naprawdę dużo działo. A nieco więcej jeszcze uchyli pan prezydent Derengowski, trochę więcej o prologu, o tym, jak chcemy profesjonalnie się do tego przygotowywać, co już się zadzieje. Za chwilkę pan prezydent opowie. Jesteśmy w pełni do Państwa dyspozycji. Drodzy Rzeszowianie, w zasadzie dzisiejszym dniem rozpoczynamy prolog do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, sportowy prolog, a od niemalże pierwszego dnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z radością, energią, uśmiechem, pozytywnym nastawieniem całe trzysta sześćdziesiąt sześć dni będziemy, to nie jest przestępny rok, więc trzysta sześćdziesiąt pięć dni będziemy poświęcać sportowi. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.